Dzień dobry. Wiecie, gdzie jestem? Nie wiecie. Ale zaraz się dowiecie. Otóż trafiłem do Mekki miłośników ciężarówek, do Mekki miłośników transportu. Jestem na Iowa osiemdziesiąt, czyli największym na świecie truckstopie. Zaraz się przejdę i pokazuję wam wszystko, co warto pokazać w tym miejscu, bo ja na razie jestem le- w lekkim szoku. Chodzę tu sobie jak dziecko w sklepie z zabawkami i nie wiem, gdzie mam e, obrócić głowę i na co patrzeć, bo to, co się tu dzieje, to jest jakaś abstrakcja dla mnie. Naprawdę. Także idę dalej, a później coś z tego zmontuję. siedemdziesiąt jeden? Ford z siedemdziesiątego pierwszego pan sobie zrobił i co, pasuje wam? Tu jest jak w wesołym miasteczku, przysięgam. Przynajmniej dla mnie. Ciężarówki, ciężarówki, ciężarówki. Wszędzie ciężarówki. A teraz chodzimy do muzeum. Patrzcie na to. Nie mam słów, żeby to opisać, co tu się dzieje, ale wiem jedno. Dałbym wiele, żeby mieć taki garaż. Dałbym bardzo wiele, żeby mieć taki garaż. Idę tak trochę bez celu, bo nawet nie wiem, gdzie mam się zatrzymać, przy którym aucie, co oglądać, co czytać. Ale wiem jedno, każdy, kto interesuje się ciężarówkami, motoryzacją ciężką, powinien tu przyjechać raz w życiu. Te wszystkie ciężarówki ciekną, tak jak tu właśnie mają w zwyczaju wszystkie stare ciężarówki. Także jestem trochę pocieszony, bo z moich ciężarówek też cieknie tu i ówdzie. Ale widzę, że to zupełnie normalne. Patrzcie, jaka wspaniała przyczepa do przewożenia bydła. Kenworthy, które z racji charakterystycznej kabiny były nazywane jako bullnose, czyli nos byka. Zdradzę wam w tajemnicy, że niedługo będzie taki w Polsce.
It's fucking amazing.
Yeah, there's two of them. Almost.
Yeah. You have a picture with the red one. You have a picture with the red one. Yeah? Because Mike sent me.
It was outside. Or was it here? There was one out. There was one that was in the show outside. It wasn't here, was it?
It, no, it was outside.
Yeah, there's there was another guy had one outside. It's not this one.
Patrzcie, pięćdziesiąty ósmy rok. On już wtedy miał czterysta dwadzieścia koni. Ponad pięć milionów mil przebiegu. Tu następna legenda Kenworth niejakiego Hanka Hiltona, zwanego bodajże Highway Hiltonem. Auto, które zasłynęło z tego, że miało swego czasu chyba najwięcej lampek w całych Stanach Zjednoczonych. Ono do niedawna jeszcze pracowało. Potem na emeryturze ten pan, który z pochodzenia z Niemcem, był tym samochodem w Europie. No a teraz trafił do tego wspaniałego muzeum. Właśnie do mnie doszło to, że to łażenie z telefonem i pokazywanie wam tych ciężarówek to jest totalny bezsens, bo film nie odda tego, co, co ja w tej chwili czuję i nie przekażę wam nawet dwudziestu procent tego, co tu się dzieje. Tu trzeba po prostu przyjechać, zobaczyć to wszystko na żywo, poczuć, bo to jest niesamowite.
Well, sixty-nine. So when did it, this is like the beginning.
Patrzcie na tego Peterbilta.
Much
sześćdziesiąty dziewiąty rok. Peterbilt, pierwszy cab over, jeden z pierwszych. W Stanach głównym materiałem używanym do produkcji ciężarówek i naczep było aluminium. Patrzcie na te połacie czyściutkiego aluminium. Nawet ramy były z aluminium w większości przypadków. Kabiny też nitowane z aluminium. Pani nas wygania już chyba. Nieładnie z jej, z jej strony, bo myśmy tu przylecieli z bardzo daleka.
I siedzi sobie człowiek na ławce, a tu takie rzeczy się dzieją. Heh. Taki tam zwykły parking gdzieś w Stanach. Setki ciężarówek, setki. I one wszystkie pracują. Tu nikt nie gasi silników. Niestety takie klasyki to zdecydowana mniejszość. Większość to niestety wszechobecny plastik. Tak i u nas. Ale i tak trafiają się tutaj rodzynki. I co? Pasują wam takie widoki? Powtarzam, nie jesteśmy na zlocie ciężarówek amerykańskich, tylko jesteśmy na parkingu w Stanach Zjednoczonych, U S A.
I me me I like the Michelin. You know, I've always liked the Michelin, but you know they changed the brown so much.
Wiecie, co wam powiem? Co mnie najbardziej zaskoczyło w Stanach Zjednoczonych? To, że tu są bardzo, ale to bardzo przyjaźni ludzie. I wiele słyszałem o tych przyjaznych Amerykanach i o przyjaznym usposobieniu, ale zawsze myślałem, że to jest takie na pokaz, sztuczne. A to gówno prawda. Gówno prawda jest to, gdyż ci ludzie są naprawdę przyjaźni, naprawdę mili i naprawdę fajnie nastawieni do obcokrajowców.
Wszyscy się uśmiechają, pokazują kciuki w górę. Także polecam wycieczkę. Jak macie wolne dwa i pół tysiąca złotych na bilet, to jedźcie tutaj. Nie pożałujecie. Właśnie wszedłem do największego sklepu z gratami do ciężarówek. I co wy na to? Uwaga, prezentacja lampek. Lampki, lampki, lampki. Jakby co, tu, tu też są lampki. I tam są lampki. I tu są lampki. A tu są światełka. A, a tu są lampki dla odmiany. A jak pójdziemy dalej, proszę Państwa, to zobaczymy światełka, lampki, lampki, światełka, lampki, lampki, światełka i lampki. <laughs> Jako reklamę mają tu takiego Peterbilta trzy siedem dziewięć, który kręci się, bezustannie kręci się na takiej płycie. Można sobie wejść, poglądać, dotknąć. Coś wspaniałego, coś wspaniałego. Chcecie zobaczyć w środku? <laughs> Proste, że chcecie. Klasyka. Hi David! <laughs> To jest David, właściciel Magnumki. <laughs>
Let them make you dizzy if you close your eyes. You go to sleep back there and it's like,
Wspominałem coś o lampkach i światełkach? Teraz przejdziemy do działu z kominami. Jeśli wymarzysz sobie jakiś komin, to ci gwarantuję, że on tu jest. Tutaj jest dział z chromem. I tu zabawię trochę dłużej, proszę Państwa.
To jest niesamowite. Niesamowite to jest. Chodzisz po tym sklepie i tu jest wszystko, co tylko możesz sobie wymarzyć. Od jakichś główien typu czapeczki, drzewka zapachowo, zapachu kokosu, bluzy, czapki, rękawiczki, zderzaki, rury, kominy. A to się dopiero zaczyna, bo tam jest następne piętro. No, patrzcie. Bogaty wachlarz filmów z ciężarówkami w roli głównej. Black Dog, Konwój, Duel, czyli pojedynek na szosie. Eee, mistrz kierownicy ucieka i tak dalej, i tak dalej. To wszystko tu jest. Idę po koszyk, bo już widzę, że zabawię tu długo i wyjdę stąd ubogi, ubogi, a na pewno uboższy niż tu wszedłem. Chcecie materac do ciężarówki? Jaki problem? Tutaj gąbkę do siedzenia? Jest, nie ma problemu. Proszę bardzo. Tutaj rodowodowy Amerykanin. Wspaniałe siedzenia można nabyć. Takie siedzenie na przykład kosztuje około tysiąc pięćset dolarów. Dobra, idę po koszyk. Na razie skromnie. Cztery lampki. Ale dopiero zaczynamy. Tu jest wszystko, dosłownie wszystko, co jest związane z kulturą truckerską w Stanach Zjednoczonych. Jak już opuścicie część, w której są akcesoria części i e, graty do ciężarówek, to możecie wejść pięterko wyżej, gdzie są, proszę ja was, ubrania dla truckerów i nie tylko. Można kupić skarpety, bambosze, kapelusze kowbojskie, gitary, kamizelki, kowbojskie buty, figurki sztucznego niedźwiedzia, strach na wróble, flaszkę wina, flagę amerykańską, kolorowe misie. Jak już to wszystko zrobicie, to możecie wejść i jeść. Czyż to nie wspaniały sklep? Wspaniały, prawda? Może buciki komuś? Proszę bardzo. Wysoka, wysokiej klasy skóra, wysoko, wysokogatunkowa, twarda, sztywna, a zarazem, a zarazem miękka i delikatna. Dziwne, co? A jednak prawdziwe.
Proszę, proszę. Oni kochają flagę amerykańską. Tu są tacy patrioci, że to jest niebywałe. Gdzie byście nie spojrzeli, tam flaga. Wszędzie, widzicie? Chyba dobrze, nie? A na dziale z ubraniami i gadżetami przeróżnego rodzaju można kupić mydło, widło i powidło, chciałoby się rzec. Książki o gotowaniu, można zobaczyć Dodge'a. Można sobie kupić wspaniałe japonki z trawy sztucznej. Tak, to jest sztuczna trawa. Można kupić klapki z ryby. Na pewno są bardzo wygodne i bardzo gustowne. Rad byłbym w takich klapkach podróżować po molo w Sopocie na przykład. Tu jest, powiem wam, oprócz tego, że... Dobra, cicho, cicho. Patrzcie, co się dzieje za oknem. Mamy wspaniały zachód słońca. Patrzcie tu. Ja jestem w niebie. Ale do czego zmierzam? Że oprócz yy, wszelakiej maści gratów do ciężarówek i dla kierowców ciężarówek, to jest też oczywiście sporo badziewia. Takiego typowo odpustowego, jak to często bywa w takich miejscach. Ale naprawdę każdemu, każdemu polecam szczerze. Ja wiem, że ten odcinek jest bardzo chaotyczny, bo ja jestem bardzo chaotyczny, a jak jestem w miejscu, gdzie nie mogę skupić uwagi na jednej rzeczy, to jestem nad wyraz chaotyczny, więc to na pewno się przejawia w niskiej jakości tego filmu. No ale cóż, nic wam na to nie poradzę. Macie wybór, przed którym postawiło was życie i możecie po prostu wyłączyć YouTube'a i pójść spać na przykład. A ja sobie tu jeszcze pochodzę trochę. Że jedzą, jedzą, Amerykanie siedzą i jedzą tłuste kiełbasy, a potem są tłuści jak te kiełbasy. Ale powiem wam jeszcze jedno. E, zawsze wszyscy mówili, że Amerykanie jedzą gówno i są grubi. To nie do końca prawda, bo żarcie tu jest bardzo dobre. A to, że są grubi, to jest chyba spowodowane tym, że jest dobre żarcie. No, dobra, idę szukać czegoś, nie wiem czego, bo się zgubiłem chyba. Do widzenia.
Podsumowując, niesamowite przeżycie dla każdego, kto siedzi w temacie ciężarówek. Jak będziecie w Stanach, to musicie tu przyjechać i zarezerwujcie sobie jeden dzień, bo tego się nie da zobaczyć w dwie godziny. Na razie.